Zademonstruję, jak się otwiera przednią klapę, bo niestety niektórzy mają z tym lekki problem. Taki wichajster do otwierania klapy jest bardzo, bardzo głęboko ukryty. Zobaczcie, że z tej pozycji nie widać go. Naprawdę trzeba aż tam głęboko, głęboko go zobaczyć. Bardzo. I dopiero teraz jak go nacisnę, odbezpiecza nam się blokada. Jednak dalej klapy nie podniesiemy. Jak widać, delikatnie palec jeden wchodzi i no, jest odbezpieczona, ale nie otwieramy jej. Dopiero drugi raz pociągnięcie za ten sam przełącznik zwalnia nam możliwość otwarcia i zobaczcie, teraz jest od razu szerzej. Na prawie dwa palce mi wchodzą. No i podnosimy ją. Niestety, aby podnieść klapę, trzeba włożyć trochę siły, bo no, to autko nie posiada siłowników. A trochę szkoda.